Elementy związane z działaniem kokainy na układ dopaminergiczny i na układ noradrenergiczny się sumują, przez co no, najbardziej niebezpiecznym skutkiem zażycia kokainy jest oczywiście bardzo duże podwyższenie ciśnienia prowadzące do na przykład zawału serca, do krwotoków, do tym podobnych, tym podobnych powikłań, no i oczywiście prowadzące, prowadzące do, do zgonu. Witajcie kochani. W dzisiejszym odcinku wracamy do tematu uzależnień od narkotyków i poruszę tym razem kwestię uzależnienia od kokainy. Zanim to zrobię, to chciałbym się ustosunkować do niektórych wpisów pod poprzednimi odcinkami dotyczącymi narkotyków. Najwyraźniej wypowiadały się osoby, które zażywają narkotyki. Ja rzeczywiście przyznaję, iż narkotyki nie zażywam. Tak więc jak ktoś zarzucał mi pod odcinkiem, iż nie wiem co mówię, ponieważ on przyjmuje narkotyki, jest nieco inaczej. No tak, w istocie ja takich doświadczeń nie mam. Natomiast ja swoją wiedzę, moi drodzy, nie czerpię, nie tylko czerpię z książek oczywiście, ale przede wszystkim czerpię z rozmów z pacjentami, tak? Mam bardzo wielu pacjentów, ale pomyślałem sobie, że w przyszłości będę zapraszał innych kolegów terapeutów. Jeżeli się ktoś zgodzi, będę również zapraszał osoby, które wyszły z nałogu i być może tego typu rozmowy będą dla Was interesujące. Przechodząc do kokainy, no, jest to jeden z najstarszych narkotyków. Inkowie już trzy tysiące lat temu żuli liście koki i odkryli wpływ kokainy na organizm. Wiele, wiele lat później kokaina była popularyzowana przez jej wielbiciela Zygmunta Freuda. No, wówczas jeszcze oczywiście nie było wiedzy dotyczącej zgubnych skutków uzależnienia, tak, od, od tego narkotyku. Stąd takie, a nie inne wypowiedzi Freuda. A proszę sobie wyobrazić, że popularny po dziś dzień przecież napój Coca-Cola no, też brał się z tego, że właśnie coca to właśnie koka, cola to nasiona rośliny cola, stąd nazwa. Po jakimś czasie koncern Coca-Cola, oczywiście zorientowawszy się, iż no, czy też zastosowawszy się do różnych rekomendacji, nie wiem jak to było oczywiście w szczegółach, no ale że no, nie może sprzedawać substancji, która jest na liście substancji nielegalnych, zachował walory smakowe tych liści koki, usuwając z ze swojego napoju narkotyk, tak więc ten posmak, charakterystyczny posmak Coca-Coli, on jest związany z liśćmi koki, która jest, która rzeczywiście jest używana nadal przy produkcji Coca-Coli, a oczywiście Coca-Coli, Coca-Cola kokainy nie, nie zawiera. Mówimy tutaj o naturalnych źródłach kokainy, czyli właśnie liściach koki. Natomiast w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku po raz pierwszy została syntetyzowana kokaina. Oczywiście ta kokaina, która obecnie jest w nielegalnym obrocie na całym świecie, no jest to kokaina w dużym stopniu syntetyzowana. To też nie jest tak, żeby kokaina nie była wykorzystywana w medycynie. Jakkolwiek w Polsce te krople nie są dopuszczone, ale w innych krajach stosuje się krople, które zawierają kokainę celem obkurczania naczyń oka i stosuje się to właśnie w okulistyce. Jak działa, jak działa kokaina? Otóż no, kokaina działa jako inhibitor wychwytu zwrotnego noradrenaliny i w tym mechanizmie prowadzi do skurczu naczyń, skurczu łożyska naczyniowego, co zwiększa, podwyższa ciśnienie tętnicze krwi. To działanie prowadzi również do rozszerzenia, rozszerzenia źrenic, do rozkurczu oskrzeli, a z drugiej strony hamuje motorykę przewodu pokarmowego i sekrecję śliny, tak więc no, może dochodzić do zaparć, może dochodzić do takiego uczucia suchości, suchości w ustach. To działanie e, związane z wpływem na e, noradrenalinę, ale nie tylko na noradrenalinę oczywiście e, działa kokaina, nie tylko na te receptory. Również jest inhibitorem wychwytu zwrotnego dopaminy i to tak ośrodkowo jak obwodowo. W ten sposób ośrodkowo przyczynia się do euforii i to jest ten główny, że tak powiem, no, główna przyczyna, dla której kokaina używana jest przez osoby, które, które stosują ją nielegalnie. No ale również istnieje działanie wpływające na układ krwionośny, również poprzez właśnie przyspieszenie akcji serca, to jest tak zwane działanie chromotropowe dodatnie, zwiększa się ciśnienie krwi i te elementy związane z działaniem kokainy na układ dopaminergiczny i na układ noradrenergiczny się sumują, przez co no, najbardziej niebezpiecznym skutkiem zażycia kokainy jest oczywiście bardzo duże podwyższenie ciśnienia prowadzące do na przykład zawału serca, do krwotoków, do tym podobnych, tym podobnych powikłań, no i oczywiście prowadzące, prowadzące do, do zgonu. Jak zażywana jest kokaina? No kokaina może być przyjmowana na różne sposoby. Kokaina jest wciągana w postaci tak zwanego białego proszku. Kokaina stosowana jest dożylnie i wtedy działa najszybciej, już po kilku minutach. Kokaina przyjmowana jest doustnie. Przyjmowana jest również w formie palenia, tak? Zresztą to określenie kokainy mianem kraku bierze się właśnie z tego, że palenie kokainy, tych kryształków kokainy prowadziło do pękania ich i takiego właśnie charakterystycznego odgłosu. Stąd ta nazwa, stąd ta nazwa krak. Tak więc jak widać, dużo źródeł, dużo dróg podaży kokainy. Podawana oczywiście dożylnie działa najintensywniej, najszybciej, ale generalnie w ogóle przyjmowanie kokainy prowadzi do szybkich efektów. No, te efekty szybko również zanikają, w związku z tym ludzie, którzy nadużywają kokainy, no, przyjmują ją po prostu wielokrotnie. Te różne metody przyjmowania kokainy mogą nas naprowadzić na to, że dana osoba jest uzależniona od kokainy. Innymi słowy, jakieś częste krwotoki z nosa, tak? Jeżeli obserwujemy u młodego człowieka częste krwotoki z nosa, a nie są one uzasadnione, nie wiem, na przykład nadciśnieniem tętniczym czy jakimiś tam patologiami w układzie tak zwanej pętli naczyniowej Kiesselbacha, która występuje w nosie, no to trzeba się zastanowić, bo może być to spowodowane właśnie wciąganiem tej, tej kokainy. Częstym objawem niepożądanym jest kaszel, a z takich objawów ośrodkowych to bardzo duże pobudzenie seksualne, jak również to działanie takie właśnie propsychotyczne, które prowadzi do z jednej strony euforii, ale z drugiej strony, kiedy to wygasa, to pacjent popada w depresję. No i stąd właśnie konieczność przyjmowania kolejnych dawek kokainy i te, to koło, można powiedzieć, się cały czas nakręca. Efektami działania kokainy może być również hipertermia, a także charakterystycznym i rzadkim objawem zażywania kokainy mogą być tak zwane objawy dotykowe. Ktoś ma poczucie, że na przykład chodzą mu po skórze jakieś mikroorganizmy, ktoś go dotyka. To są stosunkowo rzadkie objawy, a one występują dosyć rzadko w schizofrenii, ale również właśnie przy zażywania, przy zażywaniu kokainy. Jaka dawka kokainy jest śmiertelna? No, jest to, jest to dwadzieścia miligramów przy przyjęciu dożylnym bądź pięćset miligramów w przypadku substancji sproszkowanej. Tak więc no, e, trzeba uważać, bo w tych mechanizmach, które opisałem, kokaina prowadzi do, do śmierci. Jak się z tego wyrwać, to oczywiście bezwzględna abstynencja, Oczywiście korzystanie z różnego rodzaju ośrodków odwykowych, czy też centrów zdrowia psychicznego, gdzie osobom uzależnionym od kokainy oferujemy leczenie i my robimy w ten sposób, że po prostu dajemy im różnego rodzaju substancje, które jakby uzupełniają te, ten brak, ten, ten głód, który wiąże się z podawaniem, zaprzestaniem podawania narkotyku, czyli na przykład jeżeli ktoś popada w depresję, to dajemy leki antydepresyjne, tak? Jeżeli, jeżeli ktoś powiedzmy no, doznanie, dozna, doznaje omamów, no to możemy podawać leki antypsychotyczne i tak dalej, i tak dalej. Stabilizatory nastroju, jeżeli mówimy o dużych wahaniach nastroju, takie jak chociażby kwas walproinowy. No, oczywiście również w przypadkach jakiejś takiej poważnej intoksykacji. W poprzednim odcinku opowiadałem o odtrutkach i no, monitorowanie, czasami monitorowanie, kardiomonitorowanie również w warunkach ośrodka, ośrodka O J O M takiego pacjenta bywa konieczne, no bo jeżeli rzeczywiście dochodzi do bardzo dużych zwyżek ciśnienia tętniczego, trzeba to ciśnienie w jakiś sposób obniżyć, tak? Jeżeli dochodzi do groźnej hipertermii, trzeba na różne sposoby obniżać tą temperaturę ciała pacjenta. Wspomniałem o odtrutce i w przypadku zatrucia kokainą używamy benzodiazepin. To tyle. Nie bierzcie narkotyków, trzymajcie się od tego jak najdalej. Łatwo popaść w uzależnienie, z którego później trudno wyjść. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Proszę o subskrypcję, proszę o udostępnianie. Postaram się odpowiedzieć na pytania, jeżeli takowe pojawią się pod odcinkiem. Pozdrawiam serdecznie.